O, jak nagrywa z Niemca.
Tak sprawdzam.
A to jest w ogóle światło?
W ogóle, bo kurwa nie ma... No. Nie całą godzinę.
Ktoś by chciał oglądać to? Myślisz? Ale kurde, zrobić taki tylko... Trzeba, jak to się nazywa? Skrót?
Nie, nie mam weny. Zobaczysz, jak udo widać. Dobre światło.
Nagrywamy dzisiaj trening dla was. Może krótko powiemy, co robimy, bo nam wyszły różne partie. Z tego względu, że wczoraj ja nie ćwiczyłem, Robercik ćwiczył. Brzuch bardzo dobry. No więc co ty dzisiaj robisz?
Plecy.
Nie wiem, to by wyglądało jak tył barku. A jestem głupi, powiedz, co to było.
Nie powiem.
Plecy i coś jeszcze?
Same plecy i jakieś pozowanie.
O, a ja robię barki i później spompuję sobie łapy. Łapy, które cały czas są zalane i nie wiem, strasznie mi słabo schodzi z tych łap. No może jakiś prześwit żyły widać. Weź nagraj mi jedną serię barków. Siła mi spadła na pewno ostatnio, więc boję się tego ciężaru. To jest 32,5 kg i nie wiem, ile mi się uda zrobić. A, muszę usztywniacze założyć. Ile powinienem zrobić, Robercik?
Z 8.
Z 8. Strasznie ciężko. Na klatę chyba 40 teraz robię zaledwie.
No ale wczoraj prawie 3000 kalorii opierdoliłem ze względu na to, że miałem chyba ze 4 takie godzinne sesje aktywności i pomyślałem, że mogę.
Dobra, nakurwiaj.
Dobra, ale boję się.
Co ty się kurwa boisz?
Kurwa, no boję się, dawno nie brałem. Może i nie róbmy.
Dobra, nagrywaj, nie pierdol. Nagrywaj. Napierdalaj, kurwa.
Pierdolę. Kurwa, saw płynie w żyłach.
Masło, rozpierdol. Tylko nie rzucaj, bo prezes jest.
Dobra, 12. Więcej niż się spodziewałem, nie wiem skąd miałem tę siłę, ale to jest dużo jak na mnie, czy nie? Powiedz szczerze, średnio.
Średnio na jeża.
No 40 powinienem nakurwiać.
No.
Na masie tak było.
Bary masz bardzo mocne.
No bo ważę 75 kg teraz, no i 75, nie, i 65, tak to było. Dobra. To z tej serii jestem zadowolony, zobaczymy jak później.
Super. A co ja mam robić? A to już nagraj mnie.
No. Kurde, ja bym podniósł te rolety.
Dzisiaj robię. Tamtych ćwiczeń to nie wliczam, bo to taki pic.
Jezu, jaki puls. Dynamika petarda.
Kurwa, nawet nie ma gdzie robić.
Wszystkim się udziela redukcja. Może <laughs> powiemy, że już 2 treningi chcieliśmy nagrać, tylko się nie udało, bo nie mieliśmy w ogóle...
Weny!
Nie mieliśmy weny, nie, byliśmy jacyś bez energii. Nawet z owcą staraliśmy się nagrać. Do tego Sopotu dotrwać i ogień z rewersem. Nie, Robercik chyba do października będziesz ciął, tak jak ja.
Ja tu jeszcze tnę,
A. Przy okazji zapraszam na konkurs dla grafików. Może to właśnie ty wymyślisz nowy wzór na naszą koszulkę?
Tak.
Dobra, no to następne ćwiczenie zaraz nagrywamy, to by było na tyle.
Bardzo dużo tego będzie. Podciąganie i koniec.
A jeszcze później twoje pozowanie. No także może pół godziny nie, ale średniej długości filmik wyjdzie. O, zawsze nas pytają, dlaczego jak my ćwiczymy, to na siłowni jest pusto. Jak widzicie, ani żywej duszy. Po prostu wybieramy zajebiste godziny do nagrywania. Teraz jest na przykład 15, więc wszyscy co, nie wiem, w jakich, ty pracujesz na siłowni, w jakich godzinach ludzie lubią przychodzić? Chyba rano, przed pracą i na wieczór.
Rano przed pracą i po 17.
No, a jak przychodzimy sobie, żeby nagrać coś,
A my jesteśmy bezrobotni.
no nie do końca bezrobotni, ale potrafimy sobie elastycznie dobrać godzinę pracy, więc na 14:15 możemy wbić i sobie na luzie nagrywać. Bo nie lubimy w sumie, ludziom też się czasem to nie podoba, jak ich nagrywamy i są w tle. Także staramy się to robić no tak dyskretnie, nie? No,
Zaraz będziemy ćwiczyć.
pod koniec zdejmiesz ubranka, zobaczą formę.
Dużo tam nie zostało.
Dużo nie zostało?
84 kilo.
Jeszcze 4 kilo, ale głównie to woda zajdzie do zawodów. A coś mi się zdaje, że miałem lepszy brzuch, jak go tak ćwiczyłem rok temu, wiesz?
Tak?
Że wiesz, że może większe takie te kostki były. A, nagrywasz.
No tak dla pisu taka seria.
Dobra, nie przeszkadza. Wciskamy.
Ale ciemno.
Dobra. Jako wstawka do filmu będzie.
O.
A z czego się cieszysz?
I taki kotlecik teraz tak wyglądasz. Tak macha na pałę.
Tak mi się wydaje.
Proste parę miesięcy i zejdzie.
No co to jest?
Elektrycy mnie prosili, żebyśmy zmieniali trochę wkładkę, bo czasami lepiej się to naokoło.
A ty, Janosik, co robisz?
Klatkę bar. Chujowy ten drążek. Siema.
Dobrze front wygląda.
No.
Ostatnie, tak?
Tak.
Ostatnie ćwiczenie na plecy. Dzika. I później mi nagrasz...
Znaczy na ostatni?
Co?
Dobra, jebać.
I później mi nagrasz ten... Łapy. I później idziemy rozbierać się na fitness. Ale słabe światło, masakra. Ciemno tu jak w dupie.
Nie umiesz ustawić.
Nagraj mi, jak robię. Ty już?
No.
No ja super serię na tlicy. Co ja mówię? Nie, dobrze mówię, tak?
A, bo ty robisz już.
Nagraj to kabanos.
No, jak?
Prawa silniejsza od walenia konia. Ale to jest samo muszę zrobić co lewą. To jest w trybie makro, mnie nagraj. <laughs> Dobra, koniec treningu. No, teraz.
Możesz mi korygować, kurwa.
No ale kurwa ja nie umiem korygować. Chyba dobrze jest wszystko. Dobrze jest. Tylko ten ryj bym zmienił. Tak to wszystko git. Fajne łapy. No. Coś brzuch mniejszy? Hormonu zmniejszyłeś dawki? Hormonu?
20 godzin nic nie jadłem.
<laughs> Nie no, mi się podoba, ja nie potrafię odróżnić. Czy to... Czy jakieś błędy robisz?
Jeszcze druga opcja.
Tak mi się bardziej podoba. A jakbym cię od przodu nagrywał, to nie. Też masz od koszulki trochę ciemniej.
Uśmiech.
Spoko ten tric. O, plecy wyraźnie do poprawy. Nie widzę pleców. O, masz prążki na płotach trochę. Nie widać, że się opaliłeś w tym świetle. A trochę się opaliłeś. Skurwysyn. Dawaj mosta. No i pozamiatane. Spoko przodem. To też dobrze. No, w brązerze to będzie kosa.